Witam was wszystkich, z tej strony Czwaruś. Dzisiaj sobie <laughs> zagramy serio też dziwną grę. Nie wiem, jak ja się tutaj znalazłem, naprawdę. Co to jest? Baldi Extra Plus. Tak, znalazłem następną grę, po prostu kocham tak szukać takie bekowe strasznie gry. Choć widać, że... Co to jest? <laughs> I choć widzę, że trochę nawet rozbudowali to coś. Bo jest stary principal, <laughs> jak widać. Ale wiadomo, wszystko po prostu z neta gościu na pewno wziął. Co to jest? A więc co? Wybierzmy po prostu swojego morfa. Mogę sobie nuba wybrać? Tak, to działa. I po prostu idźmy, no bo już ta gra serio dziwna jest. Musimy praktycznie cały, no nie, 1/3 świata przejść, żeby w ogóle gdzieś dotrzeć. Co to jest? Nie wiem. Aha, to jest za Game Passy, dobra, czyli niestety Game Passów nie mam. Baldi's Extra, co? This game is no longer uncopyrighted. Dobra. <laughs> Można wejść po prostu na dach. Co to jest? Co? Halo? New tickets, new... Co to jest? Halo? Ta gra skamuje? <laughs> Co to jest? Ale ja tego nie rozumiem. Czemu new tickets, new Robux? To jest takie dziwne. Co to jest? Dawaj. Hello, I am Baldi. Welcome to Baldi. Aha, dobra. Czekajcie. Dobra, teleporter, zaraz sobie wyjdziemy i się przeteleportujemy tam. Co to jest? Halo? Aha. Entrance, dobra, do entrance'a. <laughs> Co to jest? Ej. I'm walking my ama... Ja w to chyba kiedyś grałem, ja pamiętam, że za drzwiami takie coś było. Tylko nie wiem, czy to właśnie jest to, ale widziałem podobną rzecz. Happy Math. Bardzo kreatywne. Dobra, przejdźmy dalej.
Te drzwi się nie otwierają i przeczuwam, że gościu to ściągnął od każdego, gdzie można było. Mogę się chować? Nie, szkoda. Szkoda, że się nie mogę w ogóle tutaj chować. A co to jest? Nice. Tylko te globusy mi trochę nie pasują. Te globusy serio powinny... Bo gościu po prostu ściągał, z czego można było, no wiadomo, tekstury. Baldi's Office, serio? To... No nie ma Baldiego. <laughs> Fajnie, Baldi's Office bez Baldiego, no. Mogę sobie zmienić nazwę Cferasu. Dawaj. Dobra, będziemy hashtagami, dobra, no bo wiecie, jak działa Roblox. Ale nie będę takim no life'em, tylko po prostu dawaj. Nie no, ale i tak nie działa. Exit? I tutaj też są... I co to jest? Tutaj też są inne drzwi. To jest po prostu dziwne, serio. Jaka ta muzyka jest cicha, serio. Aha, mogę sobie tam sobie od razu wyłączyć. Czekajcie, co to jest? Czemu wszędzie jest Happy Math? Aha. Dobra. To tutaj też nie mogę wyjść, no niestety. Znaczy ja ogólnie tak co? Pokój nauczycielski jest pusty. Brawo, brawo, naprawdę. To jest taki kreatywny mod. Po prostu... Pa. Tutaj wszędzie usiądziesz, nie? Tutaj normalnie masz stół. To jest tak bardzo rozbudowane. Czekaj. Teraz sobie przejdziemy tutaj. Ej, jakie to jest dziwne, serio. Ja mogę wyskoczyć pod mapę. O, co to jest? Halo? Co tam jest? Wow! Co to jest? Ej! Tylko szkoda, że nie ma, że... Co? Ej, czekaj, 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 czekaj. Musimy tam szybko pójść. Bo ja coś widziałem na dachu. Już przeczułam, co to było, bo kiedyś chyba podobnego modela miałem. Zaraz... Kurde, nie można sprintować? Czy można? Można sprintować. Nice. Pa.
Czy... Ale czemu... Czemu naprawdę... Gościu po prostu... O nie, nie... Nie mogę. Nie mogę przejść. Jakie to jest głupie, czekajcie. Mogę jakoś? Nie. Dobra, to może... No nie, zobacz, zobacz, zobacz jak blisko. Bo tam gościu używał darmowych modeli. I... Tak. I tam są te drzwi. Kurde. Szkoda. No niestety, dobra, ja się niestety pożegnam. Chciałem wam tylko pokazać, jaka ta gra jest serio śmieszna. Znaczy, ja w nią w ogóle nie grałem, ale pokazałem wam. Jest oczywiście następna biekowa gra, teraz chyba wleci odcinek z Hello Neighbor, więc bądźcie na bieżąco, ja się z wami pożegnam. Choć wiem, że to było serio śmieszne. Na razie i strzała.